Dajesz, dajesz, dajesz! Ciśniemy, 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 ciśniemy! Daj, Wojtku! Dawać, dawać, dawać! Dawać, dawać, dawać! Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Pięknie przełożenie i do góry! Gonią, gonią, gonią! Nie poddawaj się! Masz ją dogonić! Dobrze, dobrze, dobrze!
Ją też goń! Dawaj, dawaj, dawaj! Do góry, do góry, do góry, nie poddawaj się! Ciś, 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 ciś! Dobrze! Dajesz, dajesz, dajesz! Jedziemy, miękko, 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 miękko! Miękko, miękko, dajesz! Do góry, do góry, do góry! Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Dobrze jest! I teraz ogień z pełnej rury! Widzisz, ona zsiada, ona jest słaba! Jedź, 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 jedź! Ciś, kulów, nie poddawaj się, nie poddawaj się, napierdalaj! Dobrze, dajesz, dajesz, dajesz! Ogień! Dawaj, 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 dawaj! Na pewno. Dawaj, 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 dawaj! Młotko, młotko, młotko! Dajesz, Józef!
Mężczyźni wsiądą na rowerach tylnych i przełajowych. Tych zawodników i zawodniczek tu
Dajesz, Rafał! Ciśniesz! Ciśniesz!
będzie to dwóch chłopaków i dwie dziewczyny.
Ciś, ciś, ciś! Jesteś pierwszy! Jesteś zwycięzcą! Dawaj!
Ja przypominam, że kolejny już ostatni wyścig będzie o godzinie dwunastej czterdzieści pięć.
Dawaj! Jedź, kwadratowy, jedź, kurwa!
Będzie to kategoria Open, czyli powyżej osiemnastu lat na rowerach silnych lub rowery przełajowe.
Jedziemy, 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 jedziemy! Jedziemy! Dawaj, dawaj, dawaj! Dajesz, dajesz, dajesz! Ciś, kulok, ciś, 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 ciś! Jedziesz, jedziesz, jedziesz! Gonisz go! To jest, chomiczku! Ogień! Ogień! Kwadratowy, to bardzo fajny gość! Bardzo fajny gość! Ciś! Ciś! Goń go, goń go, goń go! Gonisz ich! Mikesz, dajesz, dajesz! Kwadratowy ogień! Józef, ciś, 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 ciś! Ogień! Ogień! Dajemy kwadratowy!
Dajemy! Dajemy! Ogień! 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 Gonią cię, gonią cię! Urwij ich! Urwij ich! Dobrze, dobrze, docisk, teraz docisk!
Żeby nie wchodzić na drogę asfaltową.
Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj!
I za chwileczkę już nastąpi dekoracja najmłodszych kategorii wiekowych.
Goń go! Goń go! Kwadratowy! To jest! Ogień! Ogień! Goń starego chłopa! Goń starego chłopa! Dawaj, dawaj, dawaj!
Proszę, zapraszamy zawodników.
Jedziesz! Jedziesz! Dajesz! Uciekaj mu! Dojedziesz mu, dojedziesz mu, spokojnie!
To młodzież ma do przejechania.
Dawaj! Dajesz, Rafał! Gaz do dechy! Dajemy! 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 Dobrze, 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 dobrze! Brawo! Zniszcz ich! Masz go na dupie, ale dasz radę, dasz radę! Idź, goń go, goń go, goń go! Goń ich, goń! Odpuścił sobie, odpuścił trochę! Goń go! Co ty, poddajesz się? I goń, goń, goń! Ogień! Ogień! Do oporu, do oporu! Jedziesz! Jedziesz! Dawaj! Dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj!
Dajesz! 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 Kwadratowy! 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 Ogień! Ogień!
To również Akademickie Mistrzostwa Śląska.
Jedziesz!
Gdzie będą dwie kategorie, czyli Open mężczyzn i Open kobiet.
Jedziesz! Jedziesz!
Mężczyźni będą do pokonania na chwilę obecną mają osiem okrążeń, kobiety okrążeń sześć.
To jest ostatnie! Ostatnie! Więcej nie ma! Dajesz wszystko! Wszystko z siebie! Wszystko!
Oczywiście mówimy o tych dużych okrążeniach.
Dajesz!
Trasa staje się coraz trudniejsza, coraz bardziej rozjeżdżona. Nie ma dzisiaj mrozu, wtedy na się bardziej szybko.
Dajemy, Józek! Dajemy! Dajemy radę! Ogień! Ogień! Pusto ma być pusto! Dajesz! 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 Ostatnia prosta! Dawaj! Dawaj! Dajesz, Józek! Do końca, do końca! Do końca! Ładnie!
Jako Mikesz sklep rowerowy, organizator z urzędu, a będzie urząd, jest A W F, przedstawiciel A W F.
Teraz wy jedziecie? Dawaj, Edek, Edek! Dawaj, Kucyk, dawaj! Hopaj, hopaj, hopaj! Jedziesz!
Hopaj, hopaj!
Zawody
Dawaj, Edek, dawaj!
Ten zorganizowany
Dawaj, kucyk!
Związek Sportowy.
Dawaj, kucyk!
Miejsca, gdzie
Hopaj, hopaj, hopaj! Dawaj ogień!